Wiewiórki i bobry? Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, kochani, e, drugi odcinek tego samego dnia. Wiem, wiem, niedawno była taka sytuacja e, e, podobna. E, obiecuję, że to nie szybko się powtórzy, nie, nie, znaczy szybko się nie powtórzy, może tak. E, zaczynamy dokładnie w tym samym miejscu, w którym kończyliśmy odcinek poranny. Aha, jeżeli nie widzieliście porannego, zachęcam, zobaczcie go, bo tam wiele rzeczy się e, wyjaśnia i warto wiedzieć, co się działo wcześniej. E, teraz ruszamy e, od momentu, w którym żeśmy zakończyli poprzedni odcinek, tak jak powiedziałem, czyli wyjechaliśmy z miejsca, gdzie chcieliśmy kupić piach, a którego nam sprzedać nie chciano, i pojechaliśmy do tartaku. Co się dalej wydarzyło? Zobaczcie sami. Miłego oglądania. A my prawie w tataraku, bo w tartaku. E, bierzemy bambusów jeszcze. Przyjechał dużo świeżych, ale takich nie chcemy, bo one jeszcze się, jak będą schły, to będą pracować. Bierzemy tam jeszcze, chyba nie ma takie starsze, ale weźmiemy jeden taki związany, już pocięty, płaskich, bo chłopaki wykorzystują to dość często do różnego rodzaju płotków, to będą mieli mniej roboty, więc weźmiemy im właśnie jeszcze takie pocięte. To zamawiamy. No pan nie chciał nam tego, tego piachu sprzedać, <laughs> nie wiem, o co chodzi. Prawdopodobnie e, nie, nie chcą, bo to przez pół miasta muszą jechać z tymi trakami, pewnie jakieś obostrzenia są nałożone w tej chwili na te, na te samochody i nie chcą ryzykować, tak coś mi się wydaje. No niemniej, e, teraz w drodze powrotnej zajedziemy w to miejsce, które nam polecił, może tam się uda kupić. A mijaliśmy też parę miejsc sprzedających cegły, też, też się zatrzymamy. O Boże, nie mam siły, powiem wam, już naprawdę. Tak już marzy mi się, żeby już wrócić do domu. Wyciągnąć kopyta przed siebie. No złożyć odcinek oczywiście dla Państwa na jutro, ale później włączyć telewizor i się gapić. Gapić się w telewizor. A teraz wody proszę. Nie wzięliśmy w końcu tamtych bambusów, bo nie było możliwości transportu. Okazało się, że jak ostatnio nagrywałem, było takie ujęcie właśnie z tego tartaku, że pan próbuje ruszyć tym motorem, aż go tam podrywa do końca, bo taki obładowany był. No to właśnie wtedy jechał w stronę lotniska. Kiedy dojechali na miejsce, chłopak, który z nim jechał, zeskoczył z tego, motor podniósł się do góry, spadł na tego gościa, złamał mu nogę. No i pani nie ma możliwości do y, przetransportowania tego nam. No a potrzebujemy to mieć fizycznie tam. Więc yy, dlatego kupimy u konkurencji. Nigdy tu jeszcze nie byłem, więc pójdę pochodzę. Tutaj granit mają obok. Coś daje? Ale przejdę się, zobaczę. Co jeszcze? Bo może coś, coś fajnego mają. Głośno na pewno mają. No takie pierdółki podstawowe. Gwoździe, śruby, wiadomka. Jak zawsze dzieci. Tu jakieś płytki.
Co to jest? To są jakieś sklejki. Czy to płyta spilśniona? Nie, no. Rurka, rurka. Płytki takie. Dziwna sprawa. Płyty. Okej. Okay. Maszyna do ćwiczenia chodu. Tutaj wodę można sobie nabrać. Deski, listwy. Duży teren tutaj mają w głąb. Idzie. No fajnie. Tam domek na górze. Proszę, proszę. C'est le sympathique. No najważniejsze, czy yy, ceny mają dobre i czy nam to przywiozą. No, but it had to be no, not my food, no. Przepraszam, jesteśmy tu obok, yy, obok tam jest tartak, a my tutaj jesteśmy, panowie robią różnego rodzaju rzeczy z granitu, czy tam takich kamieni różnych. Maszyna do cięcia, więc zaraz będzie głośno, się stąd wynosimy. Ale to by mi się bardzo podobało na bar. Coś w tym klimacie właśnie. Pan jakąś pastą tylko smaruje z boku. No to bardzo ładnie wygląda. Maybe something like, like this, it will be nice. This one? No, no, no. A. Look. Na blat, chodzi mi o blat yy, takiego baru, tam gdzie będzie można zamawiać sobie kawusie, napoje, yy, podejść, może tam coś, jedzenie zamówić. No, no takie do obsługi, obsługi e, gości. O, zaraz będzie cięcie, będzie grubo. Ale sporo takich mają fajnych rzeczy. Można myśleć. A się jeszcze zastanawia się tutaj nad elementami, które będą mi potrzebne do budowy takiego domku dla dzieci tam. Ja sobie tutaj się rozgląda, to ja może pójdę, bo tu obok jest też ogrodniczy. Zajrzę sobie. Chociaż w sumie nic konkretnego nie szukam, także bez sensu. Połażę, popatrzę na rośliny. Nie, bez sensu. Właśnie zostałem obtrąbiony przez pana Lurkowskiego, który z synem jechał na motorze. Świat jest mały. To chyba trafiliśmy do tego miejsca, które sprzedaje cegły, piach, wszystko. Więc zamówimy. Bierzemy tysiąc cegieł. Na razie to, to tak w sumie nie wiem do końca po co aż tyle, ale nie zmarnują się. Zrobimy tam dookoła tak piaskownicę. E, potrzebuję trochę cegieł do budowy pola do minigolfa, znaczy kilku tam torów, dwóch w planach jest, a może trzech. Więc też będę potrzebował. No coś zawsze się wykorzysta, to nie ma problemu. To weźmiemy. Cement trzeba będzie też wziąć jeszcze. No a teraz idziemy zobaczyć, czy jest jakiś piasek, który nam pasuje tutaj do piaskownicy. Co tu się dzieje? Skąd te autobusy jadą? Dziwna akcja. Koreańskie chyba.
No dobrze. Niech sobie przejadą i zobaczymy. No tamten z tyłu wydaje się być ładny. Na razie wzięliśmy sześć kipów piasku, tysiąc cegieł, pięć pięćdziesięciokilowych worków cementu i farbę taką dużą, duży pojemnik, jakieś tam rolki do malowania. Ale zobaczcie, co tam się dzieje. Chcemy zmykać, zanim to nas dopadnie w drodze. Może będzie padało, to już raczej jest pewne. Okej, naprawiłem taczkę, w sensie dokręciłem teraz już te śruby, wszystko jest ok. Gitara gra. Czekamy na bambusy. A zaraz pewnie będzie lało. Dobra, to już jak jesteśmy tutaj, to pokażę Państwu zmiany, jakie zachodzą. Eee, no super, że zdjęli, ale to znaczy, że dzisiaj nie możemy zamknąć kus tutaj jeszcze. Czy już możemy? <laughs> Bambusów im zabrakło. Bo zaczęli zagęściać, zagęszczać, przepraszam. Tutaj, o, wcześniej było to tak na tyle luźno, no jak tam, że sobie po prostu przechodzą bez problemu. Więc musimy zmienić koncept. No, kuski okazały się mniejsze, niż żeśmy się spodziewali, że będą. No i jest jak jest. Ale tutaj jest już na tyle zrobione dobrze chyba, że nie powinny wyjść. Zatem jak dzisiaj trafią, tylko że musimy zabrać te butelki z wodą. Jak się nie zamknie, to raczej stąd nie wyjdą. Bardzo niemądry pomysł z paleniskiem tutaj. Bardzo trzeba będzie zaraz panu powiedzieć, żeby tego nie robił. No okej, ale to wygląda całkiem, całkiem. Jutro poproszę o poprawę też drzwiczek tam w Kurnikowie. Yy, szlau kupiliśmy, taki niezbyt mocny, jak widać się skręca, ale działa. Jest przede wszystkim długi, na tyle długi, że można dosięgnąć wszędzie. I do prosiaczków, i do... No właśnie. Już mamy zrobiony płotek u prosiaczków, więc możemy je wypuścić. Baby! Zaraz zobaczymy. Wypuszczę je co tam. Mam tylko nadzieję, że nie pobieżą gdzieś tam dalej. Nie znajdą jakiegoś wyjścia. I'm opening the gate for the pigs! Z uporem maniaka pan mi tu przestawia to. Ja to w środek, żeby nie mokło, a pan dziabach to na zewnątrz. Ta śpi w ogóle, nie zwraca na mnie uwagi. Ty tam wyjadasz końcówki, zaraz dostaniesz jeszcze jeść. Chodźcie zobaczyć tutaj, prosiaczki. Oh, this is some plastic. Throw it away.
Yeah, uh, they give some uh, idea too because at night it's a lot of mosquito.
Yeah.
They cannot sleep.
So what to do?
We need to make a some bed or some mosquito net for them to just to sleep at night, and then in the morning we take it out.
Mosquito net? No, słyszycie Państwo, będziemy robili im wolierę przeciwko moskitom. Moskitierkę założymy, żeby w nocy mogły spać sobie.
The belly is like
Cześć, cześć, cześć. Nie bój się.
sleeping because cannot sleep at night.
Nie. Chodźcie tutaj, zobaczcie. Prosiaczki. Prosiaki. Hej. Chodźcie, chodźcie.
If you let them out, make sure you close this
I don't think there is a closet.
because they don't have uh, anything yet, so they just keep like this.
Aha, to na razie jeszcze nie jest zrobione. No dobra. To wiecie co, świnki? Wstrzymajmy się z tym do jutra, co? Zaglądam na chwilę jeszcze do kaczki, zobaczyć, czy jest. Jest. Ma żarełko, ma wodę. Gitara, tylko... Yy, tylko co? Coś miałem jeszcze tylko. Nic. Może jutro przywieziemy już im te, jej te maluchy. Przecież no, tam one tędy będą wychodziły. To nie można tak. Trzeba coś wymyślić. Będzie siatkę jakąś tego wokół tego dać na razie, póki są malutkie takie. Te kaczuszki. No i kurczaczki też trzeba coś wymyśleć z nimi. No dobra. Czekamy na bambusy na razie.
ចានមាន អា ខ្ញុំតែអត់ ដឹងអាខាងនេះតែ ខ្ញុំ គាត់ទេមិនមែនអា មួយទៅអាចអា មួយអាទឹក ដែលយើង លាដាក់ ខ្ញុំទៅទេ
Przyjechał pan od kanalizacji, od właściwie hydraulik i elektryk jednocześnie, także tłumaczymy mu, co potrzebujemy na razie zamontować, ale to będzie się rozrastało, bo jakby on nie ogarnia całego projektu. Jak już zacząłem mówić mu, że gniazdka potrzebuje, że ja mu to na ścianach narysuję, bo to będzie i tak malowane, gdzie chce gniazdka, to on mówi na razie poczekaj, nie, na razie hydraulika. To gdzie zlew? <laughs> Aha, dobrze. To zlew tam, a tu toalety. Tylko teraz najtrudniej mu jest wytłumaczyć, że chcemy, żeby zrobił tak, że to będą dwie toalety, tu będzie ściana, ale w przyszłości, żeby była opcja, żeby łatwo, żeby było połączyć, żeby tu weszły dwie następne. Czyli żeby był taki, taki krzyżyk, dwie toalety tam, dwie toalety tu. Żeby w razie czego była taka sytuacja, jak będzie to potrzebne. Na razie dwie wystarczą. A w przyszłości się będziemy zastanawiać, będziemy się martwili. No i to też jest wyzwanie, bo to jest kwestia planowania jakby. I, i tak samo jak mówi ze zlewem. On mówi, no a zlew macie już? Mówię, no nie, ale możemy kupić. No jakbyście kupili, jak on będzie stał, to mi będzie łatwiej to wszystko zobaczyć.
ហើយ ធ្វើ លូដាក់ ថ្មីតែធ្វើលូដាក់ថ្មីតើតា
Dobrze, jutro pojadę po zlew. No, nie ma co, nie ma co się jakby wyśmiewać, nie ma co się uśmiechać głupkowato, jak właśnie to przed chwilą zrobiłem, przepraszam. No bo po prostu takie są realia, no i co, no mogę powiedzieć, dobra, to panu dziękujemy i szukamy innego hydraulika. No ale po co? No już robi. Czy robi dobrze? Nie, nie robi to jakoś super dobrze, ale, ale robi tak, że w końcu to działa. To, to, i to jest bardzo ważne. Także zobaczymy na razie jeszcze co wymyślę, bo jeszcze jest, ma zrobić to wycenę tego. Także prawdopodobnie w momencie wyceny weźmiemy. Okej, okej. W oczekiwaniu jeszcze na pana z bambusami, który się spóźnia dość mocno. Lecę z kolejnymi transportami. Dorzucam już czwarty w tej chwili. Z takich nieplanowanych. Ale dobrze. Szybciej to wszystko zniknie. Tak, Kasia? Kasia i koleżanki i koledzy. Dobra, lecę. Kasia zdecydowała się puścić naszego pracownika, żeby przyjechał, przywiózł, żeby przywiózł Pana z bambusami, który czeka gdzieś przy drodze numer trzydzieści. Mówię, to jest zły pomysł. Wysyłasz Khmera, który nie jest stąd, żeby pojechał po Khmera, który nie ma zielonego pojęcia, dokąd ma jechać. Znajdą się, znajdą. Dobra, niech będzie. A ja woda. Nie pokazałem tego, a bambusy dojechały. Znaleźli się chłopaki, nawet dość szybko. Bez większej tragedii. <laughs> Także odpukuję. Może tu. Eee, niemniej myślałem, że to będzie tak, że my tam zamówimy, opłacimy, dowiozą ten towar częściowo, bo reszta tam przyjedzie jutro. Ale te bambusy dzisiaj. No i zmykniemy sobie do domu. A już w międzyczasie zrobiłem czternaście kursów e, taczką. I zaraz wykończę jednak ten dzisiejszy plan, e, tą górę całą zmiotę. Jeszcze myślę, że z pięć sześć przejazdów i będzie. Aczkolwiek przyznam się tak po cichu oczywiście, że wolałbym już przestać. Dobra, jestem znowu pod sklepem. No, wiadomka, wodopój musi być zaliczony. O matko. Tutaj deszcz nas oszczędził. E, chociaż e, jeszcze <laughs> nie mów hop, prawda? E, ale pan, który przywoził bambusy, powiedział, że tam skąd jechał, z centrum bardziej, to tam lało. No u nas, u nas szczęśliwie było na tyle okej, że, że udało się tutaj zrobić więcej roboty. Tu sobie czerwone mrówki zrobiły gniazdo, mrowisko. Oblazły mi nogę, tak mnie pogryzły, skurkowane. Mam nadzieję, że to zdrowe chociaż jest. Wątpię, ale podziabały mnie straszliwie. Robię ostatni kurs. To jest dwudziesty czwarty kurs w tej drugiej turze. Mam dosyć. Dużo łatwiej się pracuje pod wieczór tak naprawdę i popołudniem. Ja przyznam się szczerze, bo powietrze jest takie bardziej i chłodne, i tak bardziej rzeźko. Jest generalnie przyjemniej. Ale już nie, już nie dam rady. Mimo że niedużo zostało. Ale to już musi zostać na jutro. No, ogarnęliśmy tego gigantyczną ilość. No, wydaje się, że to niebie nie jest nic. Ale tego było, no, wiem, z półtorej, dwie tony mogło być. No bo to nie tylko to, bo to jeszcze tam, bo to jeszcze tu, bo to tam, bo to tam. Także było tego wszystkiego. A tam i kamienie, to nie to, że tylko tak jak tutaj folia, puszeczka jakaś czy coś, butelka. Nie, nie, głównie ziemia i kamulce. To jest główny składnik tego wszystkiego. Aczkolwiek śmieci oczywiście nie brakuje. Dobra, ostatni kurs i lecę y, zabierać Asię siłą. Czas na raz. <laughs> Z daleka już słyszę. Mów, Kasia, mów. Przesuń się, Kasia. Asia przygotowuje im spanko tutaj.
They're eating actually a little bit.
Spanko i sianko. No tak, podjadają sobie trochę też. No i dobrze, bo to to jest. Smacznego.
Tasha, move.
Oni sobie podjadają.
A little bit.
Prosiaczki też mają już wysypane.
I also put for the, I don't know what their name.
Me, me, Kasia. Dobra dziewczyna.
Kasha here, it's fine.
Wszystkie są super.
Kasha, get down.
Dobra. U prosiaczków, tak jak mówiłem, też już przymknę tutaj na wypadek, gdyby...
Come for the water.
O, Kasia to tak lubi. Próbuje uciekać co pewien czas. Sobie gdzieś tam. Dobrze, niech próbuje. Jej zbójeckie prawo. Ech. Prosiaczki. E, była dzisiaj pani, no to nie jest pani weterynarz taka, to jest pani, która współpracuje z kliniką weterynaryjną, no jak nie wiem, taką pomocą tam. A pani weterynarz nie mogła przyjechać dzisiaj. Obejrzała, powiedziała, że to no, trzeba by było zdezynfekować tą nogę prosiaczkowi. I no już, już, ale to <laughs> radocha. Trzeba dezynfekować. Wszystko powinno być okej, bo to jest przytarta racica po prostu, przytarła się. I że, i że to trzeba zdezynfekować, jakoś tam zabezpieczyć. I że jutro albo ona przyjedzie, albo może się uda zrobić z panią weterynarz. No tutaj mieliśmy dogadaną jedną taką panią, ale coś tam mówi, że jest, jest przeniesiona gdzieś tam. Nie mam pojęcia do końca tak naprawdę, o co chodziło. W każdym razie tą, z tą drugą będziemy chcieli się dogadać na takie wizyty regularne tutaj, doglądanie i zaglądanie, tak po prostu, żeby sprawdzać, czy wszystko jest w porządku. A jak nie ta pani weterynarz, bo to my się szykujemy na dwie albo trzy strony. Already?
Yeah.
<laughs> Kasia już się położyła spać.
Like drying already.
<laughs> Już się położyła.
Oh, that feel good.
O, dobrze. No to super. Przydałoby się jeszcze nazwać jakoś te dwie kuski, bo tak głupio, tak tylko Kasia, Kasia, a te dwie to co? Yy, a w razie czego...
Don't know the other name yet.
No właśnie, nie mają jeszcze imion. Yy, w razie czego weźmiemy w tego właściciela jeszcze tych prosiaczków, bo on się na nich zna się na tych prosiakach dobrze. To, to już żeśmy z nim gadali i w razie czego po niego pojadę. Przyjadę z nim, żeby on nam pomógł to zrobić. No tak jak mówię, staramy się już mieć taki backup zrobiony, żeby to wszystko było. I tak jak mówiłem, na razie z tymi zwierzakami innymi się wstrzymujemy do czasu, kiedy tu nie będzie już zrobiony porządek. No wejdą oczywiście kaczuszki tam wejdą, kurczaczki później wejdą tutaj. O, to już jest u nas i też nie chciałbym, żeby to za długo u nas siedziało, bo okupują mi łazienkę i Asia mi nie pozwala wieczorem chodzić, bo zapalam światło i je budzę. <laughs> Granda. No, muszę chodzić do, do innej toalety. No. Dobrze, że pięć mamy. Ej, no to zaraz, zaraz będziemy znikali stąd już. Dobranoc, kuski, dobranoc, świnki, dobranoc, pani kaczko. To na razie tyle. Close, I don't think so.
Kasha, it's okay.
E, <laughs> Ja tu zamykam. O, przyszła, stanęła tutaj łapkami przed chwilą.
Ah, ah.
<laughs>
Eating? I don't think it's a good... Uh, ow.
Ej, don't bite.
Kasha, it's okay.
Stanęła łapkami tutaj. <laughs> Me, me.
Good girl.
Nie, to nie jest dobre zamknięcie. Trzeba wymyśleć szybko jeszcze inne.
Goodbye. Sleep well. Kasha, yours.
No jeszcze ostatnie ujęcie, zobaczcie.
Oh.
Już pieszczoszek się robi.
She want to eat my finger.
Don't let it.
Oho. Not that bad, a?
No, the na.
Uczcie się.
Stay there
Pożegnaliśmy się już, pożegnaliśmy się już z kuskami. Kasia dała się wypieścić. <laughs> Już wychodzimy, ja patrzę, a tu pani Kaczka sobie usiadła na płotku. Dobranoc, pani Kaczko. Jak pani lubi siedzieć tak na płotku, to my pani zrobimy takie siedzonka tam. Proszę się nie martwić. Dobrze? Mam nadzieję, że do zobaczenia jutro. Pa, pani Kaczko. Tym sposobem legły w gruzach moje plany wylegiwania się dzisiaj i gapienia w telewizor. Czasu zostało na tyle akurat, żeby złożyć odcinek, wykąpać się, może coś jeszcze przetrącić i spać. Jak Państwo widzicie, okończę ran! Hi, bye!
បងមើលភ្លើងផង
Jedziemy, jeszcze trzeba dyspozycję wydać, gdyby się okazało, że dostawa towaru z piachu, cegieł, cementu, tak, farby i tak dalej miała być wcześniej rano, żeby wiedział, gdzie rozdysponować, gdzie co po położyć. Bez sensu później jakby wysypiał nam piach, nie wiem, tutaj, no i będzie <laughs> duży problem. Jeden dzień znowuż roboty bez sensu. Także już wszystko przekazane. Dobranoc, kafezo. No i właśnie w momencie, w którym mamy ruszać, zaczęło padać.
យកទេចាំស្អែកខ្ញុំខ្ញុំមក
Normalny, regularny deszcz. Wspaniale! <laughs> Już w domu. Do tego dostaliśmy gratisowy prysznic. E, taki z deszczu najzdrowszy. Także ho, ho, ho się nam przyfarciło. Dobrze, to teraz znów się przebrać. Prysznic. E, ja na razie do składania odcinka, a później może jeszcze upichcę wreszcie ten makaron. Ten nieszczęsny, już kolejny dzień. Jeszcze chwilę będę musiał powyrzucać te składniki. Koko, gdzieś ty poleciała? Koko? Gdzie jesteś? I don't know, she just ran inside and disappeared. Wbiegła, a tu jesteś. Gdzieś ty była? I czemu jesteś mokra? Czemu nie siedzisz pod dachem, jak tak pada? Co? Już, już, ej, już. Nie wolno skakać. Nie wolno. Siad. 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 Dobry pies, dobry. Wiesz, jak możesz, jak chcesz, to słuchasz. Ja już w dresiwie domowym. Yy, rozpuszczam sobie tabletkę wspomagającą nawadnianie organizmu, bo się strasznie wypociłem, a to nie jest człowiek w stanie nadążać z piciem. Po prostu fizycznie nie, nie, nie idzie tak. Coś pika w kuchni. <laughs> Nie wiem, czy tą pastę dzisiaj zrobię, przyznam się wam szczerze. Dobra, siedzę już przed laptopem, yy, zaczynam składanie odcinka. No to do roboty. Don, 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 don. Proszę Państwa, zobaczcie, co tu się dzieje. Na parze.
Znaczy zjem później, ale na parze gotuje się tutaj fasolka, a na fasolce pierogi. I to pierogi wygląda mi na to, że nie, no to chyba mieszane, bo tutaj ruskie, a ten taki nie wygląda mi na ruskiego. Zobaczymy. To zaraz będę zdejmował. O, matko jedyna, zaparowało. No to tak się yy, właśnie kończy planowanie robienia tej pasty znowuż. Znów się nie udało. Jutro, jak dzieci wrócą. Tak wyglądają pierogi z groszkiem. No, yy, z fasolką właściwie. To ja sobie będę teraz właśnie yy, konsumował. Kochanie, smacznego. Ciki, ciki. Zostawię jedzonko, wodę. Koko, nie wolno. To się nie interesuj tam za bardzo, proszę bardzo. Woda. Piju, piju, piju. Kaczuszki, kureczki. Jedzenie mają w bród. No i częściowo pewnie przyniesiemy je jutro, pojutrze zobaczymy. E! This duck baby is biting the chicken. Fair, you see?
Yeah. Get out of my way.
Ty! Zostaw ją! Czego się do tej kury przywaliłaś? I w kuper ją. Look, baby. Now the other one.
I know.
She's aggressive. Maybe they're not supposed to be together.
It's fine if I take them tomorrow.
Okay. Be good, girls. No, she's, <laughs> she's biting all of them, look. Hey! We should to separate this aggressor. I will take her. Chodź tu.
She can sit with you.
Come. You will sit with me. Co ty, a jaka ty jesteś mięciutka. Oj, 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 oj. Przepraszam Państwa na moment. Ups. A dobra, niech sobie tak leży.
What happened?
Jaka, jaka słodziutka. Jaka mięciutka kaczuszka, ale taki agresor. Ale jakie to jest miękkie, to zupełnie inny niż kurczak. Mm, dlatego kacze pierze jest takie super. Czy to gęsie? Miau, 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 miau. Chodź. O, mnie też dziabie. Baby, it's biting me as well. Chodź, chodź, agresorze mały. Chodź. Be careful. It's like... Mm, what to do now? What to do now? It's okay. It's okay.
And need to put by uh, diaper if we want to keep it home.
<laughs> Okay.
Mm.
Put her back. Maybe she will be good girl now.
Here you go.
Don't bite the chickens.
No, she biting already. Look. Stop! What a crazy duck! Co za szalona kaczka. Jezus, zobaczcie, drodzy Państwo, to generalnie jest przyjemność i przywilej, że Asia mi robi masaż, bo robi świetny masaż, naprawdę.
Because you're working so hard today.
Jest, jest absolutnie niesamowita. Ona mówi, że dlatego, że tak ciężko pracowałem.
Do you like my massage?
I love it, baby, but... No, but I love it. O Jezus! O Jezus, so good, baby. <laughs> Drodzy Państwo, po ciężkiej pracy należy się relaks. Czysto przyjechał. <laughs> Dlaczego mnie bije? Kobieta mnie bije. A!
It's good.
Is it good for you? Jeszcze mówi mi, że to dobre. Au. Kochani, mam nadzieję, że wasz dzień również zakończył się co najmniej taką przyjemnością.
It will be good.
Nagrywam to już z łóżka, <laughs> to pożegnanie, ale to złudne wrażenie, że będę kładł się spać. Nie, bo będę próbował odpalić live'a. Nie wiem, czy mi się uda, zobaczymy. W każdym razie, drodzy Państwo, dobrnęliśmy do końca tego odcinka, drugiego odcinka dzisiejszego dnia, drugiego odcinka niedzielnego. Bardzo Wam dziękuję, że starczyło Wam sił, cierpliwości i ochoty na to, żeby obejrzeć, zobaczyć, co tam u nas było przez ten cały dzień, co się wydarzyło. Zapraszam Was bardzo serdecznie na jutro, siódma rano czasu polskiego, na kolejny epizod. No, jeden, jedyny w ciągu dnia, <laughs> obiecuję. Jeżeli się podobało, zachęcam Was do łapek w górę. Jeżeli mielibyście ochotę podzielić się jakimiś spostrzeżeniami, zadać jakieś pytanie albo generalnie pokazać swoją obecność, to pamiętajcie o możliwości komentarzy pod odcinkiem. No i oczywiście o subskrypcji kanału. Bardzo Wam dziękuję, życzę Wam wspaniałego wieczoru, spokojnego i, i co? I do zobaczyska jutro rano, siódma rano czasu polskiego. Kolejny epizod. Do zobaczenia, trzymajcie się. Wielkie dzięki, cześć.